Cześć, ja jestem Witek, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak ustawić datę premiery filmu na YouTube. A żeby to zrobić, musimy wejść w przeglądarkę i wyszukać YouTube. Gdy już to zrobimy, wchodzimy w taką kamerkę tutaj z plusikiem, klikamy w to, klikamy prześlij film i klikamy wybierz pliki do przesłania. Ja tu przygotowałem od razu test. Tu możemy sobie ustawić nazwę, opis i tagi. Ale jako że nie będę tego wrzucał, to ja tego nie robię. Wy będziecie to oczywiście robić. A my zaznaczamy to, czyli premiera. Film, jeśli ma być publiczny, zaznaczamy tu publiczny, niepubliczny, prywatny, zaplanowany i klikamy zaplanowany. Teraz możemy tu wpisać na przykład 9 listopada 2020 roku o godzinie załóżmy 20. Gdy już to zrobimy, musimy tylko przesłać film i wszystko jest gotowe. To by było na tyle w tym odcinku. I nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować kanału. A ja was żegnam i cześć!